Był to bardzo ładny wóz. Najnowszy model Mercedesa w kolorze kawy z mlekiem. Uśmiechnąłem się na myśl, że podejrzewałem Alicję o chęć pożyczenia ode mnie paru lirów. Usiadła przy kierownicy. Ja ulokowałem się koło niej. Nie ulegało wątpliwości, że w pewnych godzinach piechur porusza się w Rzymie szybciej, aniżeli człowiek jadący nawet najnowszym modelem Mercedesa. Wykaraskawszy się z licznych korków, dotarliśmy wreszcie na Piazza del Popolo. Alicja dobrze zrobiła, wybierając tę właśnie kawiarnię. Rzeczywiście, siedziało tam tylko parę osób i to przeważnie w podeszłym wieku. Mogliśmy się nie obawiać podsłuchu. Zamówiłem jakieś soczki i uważnie spojrzałem na dziewczynę. Próbowała się uśmiechnąć. Niech się pan na mnie nie gniewa, bardzo proszę, rzekła cicho. Ależ nie mam najmniejszego zamiaru gniewać się na panią, zapewniłem. Przyznaję, że moje słowa były trochę zbyt ostre, za co przepraszam. Znowu prowadziłem lekką, niezobowiązującą rozmowę, nie nawiązywałem do tamtych tajemniczych niedomówień. Nie chciałem wywierać żadnej presji. Czekałem, aż Alicja z własnej i nieprzymuszonej woli sama podejmie tamten temat. I doczekałem się. W pewnym momencie przerwała mi w pół zdania. Nie ma chyba sensu, żeby pan zmuszał się do mówienia o niczym. Uśmiechnąłem się. Każda rozmowa z panią sprawia mi przyjemność, powiedziałem z galanterią. Jest pan bardzo uprzejmy. Dziękuję. Wiem jednak, że oczekuje pan ode mnie jakichś wyjaśnień. Teraz żałuję, że w ogóle zaczęłam mówić o całej tej historii. Niepotrzebnie do pana telefonowałam i niepotrzebnie zajmuję panu czas. Zachowałam się zupełnie idiotycznie. Spojrzałem na nią uważnie. W tej chwili wydała mi się najzupełniej normalna. Chyba jednak nie ma szmergla, pomyślałem. Sądzę, że pani bardzo dobrze zrobiła, telefonując do mnie. Usiłowałem nadać swemu głosowi najbardziej przekonywujące brzmienie. Potrzebuje pani pomocy w jakiejś skomplikowanej sprawie i nie ma się pani do kogo zwrócić tutaj na obcym terenie. Jest rzeczą zupełnie naturalną, że pomyślała pani o rodaku. Nie widzę w tym ani nic dziwnego, ani niewłaściwego. Jest pan naprawdę bardzo dobrym człowiekiem. No więc niech pani wyzna temu dobremu człowiekowi, co panią dręczy. Westchnęła. Widzi pan, cała trudność szczerej rozmowy z panem polega na tym, że to nie tylko mnie dotyczy. Nie mam prawa wtajemniczać w pewne sprawy osób trzecich. Pokiwałem głową. Rozumiem, no cóż, zapewniam panią, że zachowam całkowitą dyskrecję. To wszystko, co mogę zrobić. Nie mam prawa, powtórzyła. Nie mam prawa. A dlaczego pani sądzi, że grozi pani jakieś niebezpieczeństwo? Może to są tylko urojenia? To nie są urojenia. Dowiedziałam się, machnęła gwałtownie ręką. Nie, nie, nie mówmy już o tym. To nie ma sensu. Nie mogę panu tego powiedzieć. W żadnym wypadku nie mogę. Jak sobie pani wobec tego wyobraża moją pomoc? Wcale sobie nie wyobrażam. To był odruch. Po prostu nieprzemyślany odruch. Chyba wpadłam w panikę i dlatego...
A może zwróciłaby się pani do tutejszej policji? Nie, to niemożliwe. Nie mogę mieszać do tego policji. W takim razie radzę pani jak najszybciej wracać do Polski. To chyba jedyne wyjście. Myśli pan, że w Polsce będę bezpieczna? Zresztą muszę niestety zostać tu jeszcze jakiś czas. Zadumałem się. Cała ta historia wyglądała mi na jakąś poważną aferę i prawdę mówiąc nie miałem najmniejszej ochoty mieszać się w to. Żal mi było dziewczyny, ale nie miałem pojęcia, jak jej pomóc. Poza tym ciągle się bałem, żeby mnie nie wrobiła w coś paskudnego. Wiem przecież, że słoneczna Italia jest ostatnio często odwiedzana przez różnych gangsterów prowadzących nieczyste interesy między wschodem a zachodem. Wolałem się nie narażać ani znakomicie zorganizowanym gangom, ani Interpolowi. Dawno minęły te czasy, kiedy pociągały mnie najeżone straszliwymi niebezpieczeństwami fantastyczne przygody. Teraz zupełnie mi wystarcza oglądanie takich historii w kinie. Widzę z tego, że pani nie przyjechała tutaj wyłącznie w celach turystycznych, powiedziałem, chcąc złagodzić trochę smętną atmosferę. Uśmiechnęła się melancholijnie. Niestety nie. Zazdroszczę panu, że może się pan poświęcić wyłącznie turystyce. Doszedłem do wniosku, że nie zdołam nakłonić jej do zwierzeń. Miałem jednak ochotę czegoś się dowiedzieć. Zawodowa ciekawość nie pozwoliła mi na całkowicie bierną rezygnację. Sądząc po tym Mercedesie, którym przyjechaliśmy tutaj, otrzymała pani zaproszenie od zamożnej rodziny czy też przyjaciół. Piękny wóz. Tak, moja ciotka jest bardzo bogata, poinformowała mnie lakonicznie. Chyba jednak trochę mówi pani po włosku. Bardzo słabo, chociaż moja matka była Włoszką. Powiedziała pani, że matka pani była Włoszką. Czyżby już nie żyła? Alicja zawahała się, przynajmniej tak mi się zdawało. Moja matka nie żyje. Miałem wrażenie, że chciała jeszcze coś dodać. Czekałem pełen napięcia. Mimo woli udzielił mi się jej niepokój. Podniosła na mnie swe ciemne, pełne łez oczy. Dlaczego pan mi nie wierzy? Spytała cicho. Ja pani nie wierzę? Nie rozumiem. Dlaczego pan mi nie wierzy, że moja matka nie żyje? Byłem coraz bardziej zaskoczony. Skąd pani przyszło do głowy, że ja pani nie wierzę? Czuję. Nie potrafię tego wytłumaczyć, ale czuję to. Dlaczegoż miałbym nie wierzyć, że matka pani nie żyje? Zupełnie nie rozumiałem. Spojrzała na zegarek. Chodźmy już, powiedziała obojętnie, jakby zapominając o całej naszej rozmowie. Późno. Gdzie pan mieszka? Na Parioli. Odwiozę pana. Kiedy znowu znaleźliśmy się w samochodzie, dotknęła mojej dłoni. Odruch ten odczułem jako szukanie pomocy. Czy miałaby pani ochotę jeszcze się ze mną zobaczyć? Spytałem, mimo iż podświadomie czułem, że znacznie lepiej byłoby, gdybym zakończył tę znajomość. O tak, odparła zdecydowanie. Bardzo chciałabym jeszcze się z panem spotkać. Pańska obecność dodaje mi odwagi. Już nie pytałem, do czego potrzebna jej odwaga. Wiedziałem, że to bezcelowe. Może zadzwoni pani któregoś dnia. Będę bardzo rad. Tak, zadzwonię. Odwiozła mnie do domu, pomachała na pożegnanie i odjechała. Przez chwilę stałem na ulicy, patrząc w ślad za Mercedesem w kolorze kawy z mlekiem.
Joanna i Alfredo powitali mnie, jakbym wrócił z wyprawy na księżyc. Co się z tobą działo tyle czasu? Gdzieś ty się podziewał? Wypytywała mnie Joanna. Zaczynaliśmy się już o ciebie niepokoić. Może usiądziemy do kolacji, zaproponował Alfredo. Po takiej długiej randce należy się posilić. Jedliśmy soczewicę, szynkę i sałatkę jarzynową, popijając obficie czerwonym winem. Przez cały czas Alfredo żartował z moich sercowych sukcesów, Joanna zaś obserwowała mnie badawczo. Kolację skończyliśmy około 11:00. Potem pogadaliśmy trochę i poszliśmy spać. Nie mogłem zasnąć. Leżałem na wznak z podłożonymi pod głowę rękami i myślałem o Alicji. Usiłowałem uporządkować sobie trochę to wszystko. Powoli, z rozwagą zająłem się możliwie wierną rekonstrukcją naszego spotkania. Ciągle jeszcze nie byłem pewien, czy Alicja nie prowadzi wobec mnie jakiejś gry. Ale co by to była za gra i do czego miała zmierzać? W żaden sposób nie mogłem znaleźć odpowiedzi na to pytanie. W pewnym momencie przyszło mi na myśl, że może zbyt wielką wagę przywiązuję do tej historii. Może to po prostu jakaś mitomanka, histeryczka. Może wiedząc, że piszę powieści sensacyjne, chce mnie zaintrygować. Takiej ewentualności nie można było przecież wykluczyć. Ale kiedy przypomniałem sobie jej łzy, widoczne wysiłki, żeby opanować wzruszenie, znowu ogarnęły mnie wątpliwości. Czyżby tak świetnie symulowała? Nie robiła na mnie wrażenia osoby niezrównoważonej psychicznie, czy też grającej komedię. A więc co? Czy naprawdę grozi jej niebezpieczeństwo? Czy te niedomówienia, obawy są wyłącznie urojeniami chorej wyobraźni, czy też mają realne podstawy? Następnego dnia nie czułem się najlepiej. Byłem niewyspany, a mój system nerwowy został nieco nadszarpnięty. Nie bardzo wiedziałem, czy chcę, żeby zadzwoniła, czy też nie chcę. Zdawałem sobie sprawę z tego, że lepiej byłoby zakończyć tę głupią historię, z drugiej jednak strony byłem zaintrygowany. Podświadomie miałem ochotę jeszcze się czegoś dowiedzieć. Moja zawodowa ciekawość nie została przecież zaspokojona. Rozmyślałem już nad tym, że mógłby to być zupełnie niezły pomysł do nowej powieści. Ciągle jednak miałem za mało danych. Bo właściwie czego się dotychczas dowiedziałem? Że przyjechała na zaproszenie bogatej ciotki, że słabo mówi po włosku, że dręczy ją jakaś tajemnica, że coś zagraża jej życiu, że wreszcie jej matka chyba nie żyje, choć nie jest to takie zupełnie pewne. Czyżby ta tajemnica związana była z upozorowaną śmiercią jej matki? Usiłowałem hamować nieco moją fantazję, ponieważ czułem, że wpadam w sidła literackiej rutyny. Jeszcze trochę, a zasiądę do pisania powieści, która nie będzie miała nic wspólnego, a przynajmniej bardzo niewiele z rzeczywistym stanem rzeczy. Zadzwoniła. 2 dni później z samego rana. Akurat kończyliśmy śniadanie. I znowu odebrała telefon Joanna. Chcę z tobą rozmawiać twoja znajoma z samolotu, oznajmiła mi dość oficjalnie. Wyczułem, iż nie darzy Alicji zbytnią sympatią, choć nigdy jej nie widziała.
Czy miałby pan ochotę zobaczyć się ze mną? Usłyszałem w słuchawce pytanie, wypowiedziane dobrze mi znanym niskim głosem. Odparłem, że oczywiście bardzo chętnie się z nią zobaczę. Nie wdając się w dłuższe pogawędki, zaprosiła mnie na kolację, wyjaśniając, że robi to z upoważnienia swojej ciotki, która czytała moje książki przetłumaczone na włoski i bardzo chciałaby poznać osobiście ich autora. Zdawałem sobie sprawę z tego, że coraz bardziej daje się wciągnąć w tajemnicze przeżycia Alicji, ale nie mogłem i prawdę rzekłszy, nie chciałem odmówić. Liczyłem na to, że poznając środowisko dziewczyny z chmur, zdobędę trochę nowych danych. Przyjąłem więc zaproszenie, prosząc, aby jak najuprzejmiej podziękowała cioci w moim imieniu i spytałem o adres. Może pan mieć trudności ze znalezieniem tego domu. Przyjadę po pana. Tak około 7:00, dobrze? Bardzo pani miła, będę czekał. Proszę o 7:00 wyjść z domu. Będę punktualnie. Pomyślałem, że nie chcę zawierać nowych znajomości i dlatego woli, abym czekał na nią na ulicy. Powiedziałem Joannie, że nie będę na kolacji, ponieważ jestem zaproszony na wieczór i zapewne późno wrócę. Spojrzała na mnie wymownie. Widzę, że ta signora energicznie się do ciebie zabiera. Ależ ja idę na kolację do jej ciotki, powiedziałem. Joanna uśmiechnęła się. Nie musisz się tłumaczyć. A poza tym nie zapominaj, że byliśmy małżeństwem i że trochę cię znam. Nie, nie, nie obawiaj się. Nie napiszę o twoich flirtach do Bożeny, dodała, widząc zakłopotanie na mojej twarzy. Joanna jest kobietą stanowczo zbyt domyślną. A może to ja nie potrafię się maskować? Dzięki Alicji Alfredo miał wolny wieczór. Nie musiał iść ze mną do kina. Skorzystał więc z okazji i pomaszerował do kawiarni, aby spotkać się z przyjaciółmi. Ma takich żelaznych kompanionów, z którymi odbywa wieczorne pogawędki przy czarnej kawie. Kiedyś zwierzył mi się w zaufaniu, że czasami nużą go ci ludzie, ponieważ z góry wie, co który z nich powie. Doradziłem mu, żeby sobie trochę odświeżył towarzystwo, zamieniając swoich emerytów na gromadkę młodych, ładnych dziewcząt. Pomysł ten ogromnie mu się spodobał. Tak więc Alfredo pojechał na Via Veneto, a ja czekałem cierpliwie przed domem.